Nie, nie, to
Panie profesorze, muszę o to dopytać. Czy Platforma Obywatelska wespół z P S L-em uszczelniała system podatkowy, czy go nie uszczelniała?
Platforma Obywatelska wspólnie, chyba głównie to raczej Ministerstwo Finansów, ten kto rządził Ministerstwem Finansów, zajmowała się destrukcją systemu podatkowego, żeby nazywać rzeczy po imieniu, bo przecież w ciągu to tym czasie, od tego słynnego dwa tysiące dziewiątego roku zaczęła nam narastać ta różnica między tym, co zbieramy, a tym, co tracimy, co już nazwano nawet tak dość niezbyt elegancko luką podatkową. Przecież my w tym czasie zwiększyliśmy kwotę utraconych bezpowrotnie dochodów przy najbardziej ostrożnym szacunku do kwoty sięgającej ponad dwudziestu procent bieżących wpływów, a na w punkcie startu nie przekraczało to pięć procent, czyli dynamika pod tym względem destrukcji systemu i to nie tylko wynikającej z niekompetencji, bo niektórzy mówią, no nie umieli rządzić, nie psuli podatki, bo nie umieli tego zrobić. Psuto je zupełnie świadomie, to znaczy wiemy, że od dawna, od dłuższego czasu podatki są pod rządami nie żadnych polityków, tylko politycy akceptują to, co im podsuwają lobbyści. Przecież to
Albo doradcy ekonomiczni.
tak jest, tylko
Panie